Cześć, witajcie, ja jestem Sebon, witam Was w kolejnym filmie Hot Wheelsowym. E, Mikołaj w tym roku przyszedł do mnie troszeczkę wcześniej niż szóstego grudnia, bo przyszła właśnie do mnie paczuszka z nowymi modelami do mojej osobistej kolekcji. Jest to oczywiście Mikołaj od mojej kochanej narzeczonej, której bardzo serdecznie dziękuję za ten prezent. A teraz tak, otworzyłem już paczkę, jeszcze do niej nie zajrzałem, więc robimy to na żywo. Nie przedłużam, lecimy. Zobaczmy, czy wszystko się zgadza. Jakby wiem, co było w tym zamówieniu, bo sam w zasadzie wybierałem. No i dobra, mamy elegancko zapakowane. Więc co? Pierwszy model do kolekcji. Nie będę robił cięć, po prostu z Wami sobie to odpakuję. I pierwszym modelem jest kolejny R L C w mojej kolekcji, Mazda R X siedem. No i wydaje mi się, że tak jak było w opisie, stan jest idealny, nie widać tutaj za bardzo, żeby była rozklejona. Zaraz oczywiście jeszcze sobie ją otworzę, ale zanim to lecimy i bierzemy drugi model, który znajduje się tutaj w pudełku, bo to też jest dosyć ciekawy model, który uzupełni moją kolekcję. Oj, coś pięknego. Takie prezenty to ja uwielbiam dostawać. A tutaj mamy premiumkę Nissana dwieście czterdzieści S X S czternaście. No coś wspaniałego. Także dwa bardzo fajne modele do mojej kolekcji. No jaram się, jaram się bardzo. E, teraz otworzymy sobie, e, tą kartę tej R X siedem, zobaczymy, czy wszystko się zgadza. Wydaje mi się, że tak, bo sprzedawca był, e, zdecydowanie polecany. E, ogólnie modele były kupowane przez Vinted, także no raczej się nie zawiodłem, ale dla pewności otwórzmy sobie to i zobaczmy, czy wszystko jest tak, jak należy. No i dobra, Mazda otworzona, wygląda idealnie. E, tutaj jedynie jest takie jakby lekkie rozklejenie, bym to nazwał. E, znaczy to nie odchodzi w ogóle jakby ten, e, plastik, także jest git. No i teraz pojawia się pytanie, które sam sobie zadaję, ale na które w tej chwili jeszcze nie umiem sobie odpowiedzieć, może wy mi w tym pomożecie. E, czy otwierać tą Mazdę? Bo ogólnie, e, te R L C-ki tak mi się podobają, że naprawdę chciałbym je mieć jako luzaki, ale, e, od kiedy dostałem Suprę, to naprawdę zakochałem się w tych kartach, bo są one naprawdę przepiękne. No i teraz, y, jest właśnie to pytanie, czy to otwierać, czy zostawić sobie na karcie. E, ewentualnie oczywiście jeśli bym otworzył, no to tak jakoś to fajnie rozciąć, może jakoś da radę to odkleić, tak żeby nie poniszczyć karty, żebym mógł sobie wyjmować oraz wkładać ten model, e, z powrotem na, na tą kartę i oczywiście do protektora. E, tak czy siak jest to moje drugie R L C w kolekcji. No i powoli tak się zaczynam wkręcać w te właśnie lepsze modele typu R L C i Premium, że po prostu zamiast, y, na prezent od mojej narzeczonej powiedzieć, że potrzebuję coś, co naprawdę potrzebuję, to stwierdziłem, że nie, Jakby potrzebuję tych Hot Wheelsów, więc, e, no to już zaczyna mi wjeżdżać w wyższy level kolekcjonerstwa, zbieractwa. No to już zaczyna powoli być choroba, mi się wydaje. Ogólnie tak, kupiłem, znaczy kupiłem, wybrałem sobie, e, R X siedem, bo no te japońs-, ta japońska motoryzacja cały czas mi siedzi w głowie, no i te R L C-ki, y, wiadomo, zrobiłem sobie taką małą listę R L C-ków, które chciałbym jeszcze mieć w swojej kolekcji, natomiast no zdecydowanie Mazda R X siedem była na pierwszym miejscu z tych, mm, z których po prostu najbardziej bym chciał. E, oczywiście w no, granicach rozsądku, jeśli chodzi o cenę, no bo cena tej R X siedem jeszcze jest dosyć znośna. Mm, ogólnie mogę Wam powiedzieć, że za te dwa modele wyszło dwieście sześćdziesiąt pięć złotych już razem z przesyłką, także wydaje mi się, że to jest dosyć dobra cena. Za samą R X siedem wyszło dwieście złotych, także no patrząc na inne, e, jakby wystawione ogłoszenia na Vinted, no to tam chodzą między właśnie dwieście a trzysta złotych, także wydaje mi się, że dwieście złotych za tego R L C K to jest zdecydowanie dobra cena. Na grupkach widziałem kilka razy, były sprzedawane nawet po sto dziewięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, ale to naprawdę trzeba było szukać, także to dwieście złotych, mm, obstawiam, że jest to dobra cena. Oczywiście możecie mnie poprawić w komentarzach, czy dałoby radę kupić jeszcze taniej, natomiast no, ja jestem mega szczęśliwy. Kolejny R L C do mojej kolekcji, no i drugi i na pewno nie ostatni. Natomiast jeśli chodzi o tą premkę, to jest to również jedna z premek, które musiały znaleźć się w mojej kolekcji. Jest to Hot Wheels Premium z serii Slide Street dwójeczka i mamy tutaj Nissana dwieście czterdzieści S X. Jest to wersja kołki, nie wiem czy to się tak dokładnie wymawia, ale z tymi lampami podobnymi do Peugeota czterysta sześć. E, także troszeczkę można powiedzieć jest to S czternaście po lifcie. W zasadzie chyba tak to powinno się nazywać. I ten model, e, gdy tylko go zobaczyłem po prostu w internecie, no to stwierdziłem, że ja muszę go mieć. Wygląda on naprawdę fajnie. Jestem fanem jakby samego tego modelu Nissana S czternaście. Można powiedzieć, że jest to jeden z moich dream carów. I ta seria w ogóle jest całkiem fajna, ponieważ w tej serii znajduje się jeszcze, jak sami widzicie, Lamborghini Huracan w Liberty Walku, Toyota G R Corolla, Nissan Z, ten nowy w malowaniu Falkena oraz Ford Mustang R T R. Co do tej serii, no to fajnie by było jeszcze przygarnąć, yy, dla mnie oczywiście, jeśli o, o mnie chodzi, to chciałbym z tej serii jeszcze mieć to Lamborghini oraz tą Toyotę Corollę. Fanem Mustangów jakimś nie jestem za dużym, natomiast ta Zetka też jakoś mi nie siedzi. No ale ten model zdecydowanie musiałem mieć, no i mega się jaram, że w końcu go mam. Premiumka oczywiście trafiła do protektora, które dostałem jeszcze od Rafała z Collector Case. E, no i co? Tak wyglądają te dwa świetne modele, które uzupełniają moją kolekcję. W zasadzie rozwijają ją bardziej, no bo R L C-ków nie mam za dużo, dopiero dwa.
A tutaj dwa moje R L C, którymi no naprawdę się mega jaram. Dajcie znać oczywiście, co sądzicie o tych dwóch modelach, które uzupełniają moją kolekcję, i w komentarzach napiszcie, co wy zażyczylibyście sobie od Mikołaja, jeśli chodzi o Hot Wheelsy. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu. Zapraszam na kolejne. Życzę udanych łowów Hot Wheelsowych oraz udanego rozwijania swoich kolekcji i do następnego. Także trzymajcie się, cześć!